Milion lat temu nie było kołysek, ani ścian, ani pomocy. Były tylko małe, bezbronnidła ciała i świat gotowy je zgasić. Grupa hominidów przekracza sawannę. Dziś nie muszą wygrać, muszą tylko przyprowadzić młode z powrotem. Przetrwanie to nie bitwa, to cicha obietnica złożona tym, którzy jeszcze nie mogą się bronić sami. Każdy krok jest obliczony, każde spojrzenie jest wiadomością, każdy oddech jest wstrzymywany, gdy trzeba. Zatrzymaj się na sekundę, spójrz na linię wysokiej trawy. To tam często rodzi się niebezpieczeństwo, bez dźwięku, bez ostrzeżenia. Jeden zły ruch i wszystko się kończy. Trawa porusza się wbrew wiatrowi, zbyt ciężka by była tylko powietrzem. Coś podąża za grupą, a dorośli wiedzą o tym, zanim jeszcze zobaczą. Ptaki milkną, wiatr zmienia zapach, przynosząc coś cierpkiego, mięsnego. Pachnie potem drapieżnika. Dorosły podnosi rękę. Stop. Młode są wpychane do środka, ściśnięte jak żywy węzeł. Tutaj ochrona zaczyna się od prostej, ale nieugiętej zasady. Młode nigdy nie pozostają na zewnątrz, nigdy wystawione, nigdy ostatnie. Każdy dorosły zna swoje miejsce i porusza się bez mówienia, jak części jednego organizmu oddychającego razem. Ręce się dotykają, ciała się ocierają, tak komunikują pozycję i intencje. Szybkie pytanie, czy kiedykolwiek zauważyłeś, że cisza w naturze jest bardziej przerażająca niż ryk? Napisz w komentarzach, jeśli też to czułeś. Bo ryk mówi ci, gdzie jest wróg. Cisza mówi tylko, że zostałeś już zauważony. Dorośli tworzą krąg, plecy do pleców, oczy w każdym kierunku. To nie heroizm, to geometria. Jeśli drapieżnik próbuje zaatakować, musi wybrać cel, chronionego przez dwóch innych. I często ta wątpliwość wystarczy, by go zawahać. Krąg zacieśnia się, rozszerza, oddycha jak żywa ściana. Nikt nie rozkazuje, ale wszyscy wiedzą. Nikt nie mówi, ale wszyscy rozumieją. Stopy poruszają się synchronicznie, jakby były jednym ciałem z wieloma nogami. Siła nie tkwi w jednostce, tkwi w niemożności przełamania kręgu. Szczegół, który zmienia wszystko. Krąg nie służy do walki, służy do tego, by nie być oddzielonym. Oddzielenie to śmierć, pojedyncza, zizolowana jednostka staje się ofiarą w sekundy. Drapieżnik to wie i zawsze szuka słabego, wolnego, roztragnionego. Ale wewnątrz kręgu nie ma słabego, jest tylko grupa. Głód jednak pcha do ryzyka. Jeden odrywa się od kręgu i biegnie do drzewa. Łamie ciężką gałąź, macha nią jak pałką. To nie jest idealna broń, ale jest jasny komunikat. Nie jesteś jedynym, kto może uderzyć.
Twarde drewno może złamać żebra, rozbić szczęki, zostawić blizny, które drapieżnik zapamięta. I drapieżnik to wie. Czuł już ból wcześniej, a pamięć o bólu jest potężnym środkiem odstraszającym. Kij nie zabije hieny, ale sprawi, że pomyśli dwa razy, a dwa razy tutaj wystarczy. Teraz nadchodzi najbardziej okrutna część. Obrona młodych oznacza wybór terenu, nie siły, bo w złym miejscu nawet najodważniejszy umiera w ciszy. Otwarte pole to wyrok śmierci. Nie ma tam gdzie się wspiąć, gdzie się ukryć, gdzie stworzyć drogi ucieczki. Nigdy na otwartym polu. Grupa przesuwa się w stronę skał i pni, gdzie drapieżnik nie może łatwo okrążyć. Każdy metr zdobyty w kierunku bezpiecznego terenu to zwycięstwo. Młode są zmuszane do wejścia na wzniesienie, dwóch dorosłych zostaje na dole, gotowych odwrócić uwagę i poprowadzić ucieczkę. Pozycje są przemyślane, najszybsi zostają na krawędziach, najsilniejsi chronią środek. Nikt się nie zgłasza, wszyscy już wiedzą, co robić, bo widzieli to sto razy. Nauka tutaj nie pochodzi ze słów. Pochodzi z oczu, z rąk, z cichego powtarzania gestów, które ratują życie. Mały test. Gdybyś to był ty, uciekałbyś czy stałbyś nieruchomo? W większości przypadków prawidłowa odpowiedź to nieruchomo, ale gotowy. Napisz w komentarzach, uciekać czy stać? Bo bieganie uruchamia instynkt myśliwski. Pozostanie nieruchomym wprowadza w zakłopotanie, a zakłopotanie czasami jest jedyną bronią słabych przeciwko silnym. Oto sztuczka. Nie musisz pokonać drapieżnika. Wystarczy sprawić, że zawaha się. Krótkie krzyki, uderzenia w ziemię, rzucane kamienie bardziej dla hałasu niż precyzji. Dźwięk staje się niewidoczną, ale rzeczywistą barierą. Drapieżnik, przyzwyczajony do cichego polowania, kiedy spotka chaos i opór, często szuka jaśniejszego, odpowiedzialnego. Obrona tutaj nie jest spektakularna, jest strategiczna, obliczona, bezlitosna w swojej prostocie. Nie szukasz konfrontacji, szukasz porzucenia. Chcesz, żeby drapieżnik pomyślał, nie warto. Słuchaj uważnie, w momencie, gdy myślisz, że wygrałeś, właśnie wtedy popełniasz najbardziej fatalne błędy. Bezpieczeństwo to preludium do śmierci, bo drapieżnik nigdy nie wygląda na chętnego do opuszczenia. Podąża, czeka, studiuje i gdy opuszczasz straż, gdy myślisz, że jesteś bezpieczny, to wtedy poluje. Jeśli każdy krok naprzód kosztuje ból, drapieżnik cofa się o pół metra, a ten pół metra to życie. Ten pół metra to czas na wspięcie się na skałę, dotrzenie do pnia, ponownie utworzenie kręgu. Zwycięstwo tutaj nie jest morderstwem, to zdobywanie sekund. A te sekundy kumulują się, aż staną się kolejną przeżytą nocą, kolejnym przeżytym dniem, kolejnym zachodem słońca widzianym razem. Każda sekunda wyrwana śmierci to kolejna sekunda na uczenie się, nauki przekazywania.
Nie przegajsz tego. Prawdziwą bronią tutaj jest pamięć. Starsi pamiętają pułapki, bezpieczne ścieżki, właściwe godziny. Wiedzą, że pewne miejsca są przeklęte, że pewne cienie ukrywają kły, że pewne pory dnia są bardziej niebezpieczne niż inne. Ścieżka przy wodzie przyciąga zęby, więc piją na zmianę, jeden naraz, kiedy inni obserwują. Młode uczą się bez lekcji, kopiują postawy, timing, ciszę. Obserwują, gdzie dorośli stawiają kroki, kiedy się zatrzymują, kiedy przyspieszają. Tak rodzi się kultura jeszcze przed słowami. Nie musisz wyjaśniać niebezpieczeństwa, po prostu je pokazujesz, a młody, który uczy się dziś, będzie dorosłym, który chroni jutro. Wiedza tutaj nie jest teorią. To przetrwanie zakodowane w gestach, przekazywane przez naśladowanie, wzmacniane strachem. Ostatni cios. Gdy zapada ciemność, bezpieczeństwo to wysokość. Jeśli są drzewa, wspinają się. Jeśli jest ściana, opierają się o nią. Grupa staje się fortecą. Noc wzmacnia każdy dźwięk, zamienia każdy cień w zagrożenie. Ale wysokość daje przewagę. Drapieżnik musi się wspiąć, wystawić, stracić element zaskoczenia. Młode w środku między ciepłymi ciałami i kontrolowanymi oddechami. Nikt nie śpi głęboko. Śpią na zmianę. Oczy otwierają się w regularnych odstępach. Nawet we śnie grupa pozostaje czujna. Nawet w odpoczynku ochrona nigdy się nie kończy. Jeden czuwa po was, gdy inni zamykają oczy, a gdy się ten zmęczy, inny zajmuje jego miejsce. Kluczowy moment. Pięć słów, które ratowały życie. Ochrona, grupa, pamięć, wysokość, spokój. Powtórz je. To formuła przetrwania. To nie abstrakcyjne koncepcje. To konkretne działania powtarzane każdego dnia, aż staną się instynktem. A jeśli drapieżnik nie odchodzi, pozostają nieruchomi, oszczędzają energii, czekają na świt. Bo milion lat temu obrona swoich młodych nie oznaczało wygranej bitwy. Oznaczało przetrwanie wystarczająco długo, by nauczyć kogoś innego, jak to robić. Oznaczało przekazanie tej wiedzy, tego gestu, tego kontrolowanego strachu, który staje się mądrością. Każda przeżyta noc to lekcja, każdy świt to zwycięstwo. Napisz w komentarzach, czy byłbyś w stanie chronić swoje młode w takim świecie i którego z pięciu kluczowych słów użyłbyś pierwszego. Chcę wiedzieć, chcę wiedzieć, czy miałbyś spokój, pamięć, odwagę do tego, by zostać, gdy każdy instynkt krzyczałby ci na ucieczkę. Zostaw lajka, jeśli ta podróż w przeszłość sprawiła, że zastanowiłeś się, jak kruche i cenne jest życie. I zasubskrybuj. Następny odcinek zabierze cię jeszcze dalej wstecz, gdzie każdy wybór był kwestią życia lub śmierci. Do zobaczenia w następnej erze.